Dzisiaj, widzowie, wam pokażę, jak umyć takie farby po użyciu. Tu mam pędzel. O, patrzcie. Ja już umyłem, ale bierzemy na przykład, ja mam taki o spray. Patrzcie. Takie o. Więc ja robię to tak. Muszę szybko wszystko popsikać. Biorę chusteczkę. No i każde po kolei wycieram. Ca i nie mogą być wszystkie tak naraz. Trzeba, każdy musi być biały element, bo wtedy jak będą różne, no to będzie trzeba znowu popsikać i umyć, by było czyste. I już razem jeszcze dokończymy. Na przykład po tym tak po połowie wygląda chusteczka. Tak o. I szukajmy cię, jak byście chcieli to spróbować. Jak najwięcej białego. Tutaj. I ostatni biały. Już on jest najbardziej brudny. Po tym oczywiście nie można dotykać tego wodą, nawet ręką. Bo na przykład jak dotknąłem czarnego i teraz biały, to zobaczcie, jak ten biały wygląda. Jak takie coś się stanie, bierzecie. Jeszcze raz. Chusteczkę już mam zmarnowaną, więc idę po kolejną. Ja z nową chusteczką jestem. I później, jak to zrobicie, trzeba całe. Później wszystko na dole. Później jeszcze bierzecie i psikacie górę. No i tak jak resztę, wtedy to wycieracie. Tu już jest trudniej trochę, bo trzeba tak o.
W miarę. Jak coś będzie, to się nic nie stanie. Później bierzecie swój pędzel, już dodam, maczacie w wodzie, wycieracie. I ja mam takie coś, że mogę włożyć. Później dane farbki zamykacie. No i psikacie z dwóch stron. No i znowu wycieracie. Po czasie będzie ładniej. Na przykład mi już takie krople zostały. Po ukończonej pracy zostawiacie tą paletkę. No i macie farbki prawie jak nowe. Czyściutkie. I pamiętajcie o subu i lajku, jak chcecie jeszcze inne takie poradniki. Pa widzowie.